Cześć, witajcie po drugiej, cześć, witajcie po drugiej stronie szklanych i plastikowych ekranów. Witam Was serdecznie. Nieśmiertelna czarna ze śmietaną jest. Cytat będzie. O, tak, a co? Oczywiście. Może zacznę znowu od, od cytatu. Hmm. O, to miałem przy... No widzicie, nie będzie. Nie będzie cytatu, słuchajcie, zamknęło się. Zamknął się cytat, który miał być przeczytany. Będzie o drapieżnikach. Widocznie będziemy co innego czytać. Drapieżniki, zwłaszcza ptaki drapieżne, mają większy mózg, są o wiele bardziej inteligentne od trawożernych czy ziarnojadów, żyją też o wiele dłużej. Człowiek z budowy anatomicznej, biochemii, his, biochemii, historii jest typowym drapieżnikiem. Jest superdrapieżnikiem od początku nauczonym, jak należy najbardziej wartościową żywność pochodzenia zwierzęcego ulepszać przy pomocy ognia. Nauczonym, tak, nauczonym. Ale my z większości z nas niestety nie byliśmy tego nauczeni. Nasi, ci, którzy nas tutaj przywieźli, którzy nas tutaj sprowadzili na tą planetę, zapomnieli nas chyba nauczyć powtórnie, a może nas kiedyś nauczyli, że wiedzieliśmy, może przybyliśmy tutaj z taką wiedzą. To są pytania, które, na które po prostu będziemy musieli sobie prędzej czy później odpowiedzieć, bo nie jesteśmy stąd. Pan doktor wiedział to w osiemdziesiątych latach. Znajdę taki fragment, już kiedyś go chyba nawet czytałem, nie wiem, czy usunąłem, czy nie. W każdym razie pan doktor w osiemdziesiątym roku wiedział, że nie jesteśmy stąd, nie pochodzimy z tej planety, nie, wyelo-, nie wyewoluowaliśmy na tej, na tej planecie, czy na tym, na tym czymś, na czym jesteśmy. Niewiele na ten temat w ogóle mamy pewnych rzeczy, co się tutaj dzieje i wiemy, że od czasu ostatniej, największej katastrofy, czyli od ostatniej powodzi, przestało się nam powodzić. Przestaliśmy mieć dostęp do naszego zastępczego pożywienia w takich ilościach i takiej jakości, jaki, jaką, jaką zapewniała nam ta, ta, ta planeta kiedyś, czyli przed dwunastoma tysiącami lat. Straciliśmy wiedzę co do tego, straciliśmy w tej chwili nawet już ten towar już by był do zdobycia, tylko nie mamy już wiedzy, jak i ile tego pokarmu jeść powinniśmy. I przez to straciliśmy życie, długie życie, które, którym byliśmy jeszcze resztkami tego długiego życia tu na tej planecie jeszcze obdarowani, czyli te pięćset, osiemset do tysiąca lat. Pan doktor to wiedział, napisał to wyraźnie i można sobie to oczywiście w książce pana, w jednej z książek pana doktora dokładnie przeczytać. Tylko trzeba czytać zdanie po zdaniu, aby nic nie przeoczyć, bo nie ma tam ani jednego zdania, które, które byłoby zdaniem niepotrzebnym. Doktor Jan Kwaśniewski był geniuszem. Czy się to komuś z was podoba, czy się to nie podoba, był geniuszem i wiedział, w jaki sposób co napisać, aby w odpowiednim czasie do odpowiednich osób to ta wiedza dotarła, została przed nim jak gdyby otworzona.
Ja może kogoś to zrazi, że tak uparcie cały czas wracam do tych cytatów, do cytatów, do tych książek, ale odkąd zagłębiłem się w tą całą tematykę i tą wiedzę do, przez doktora przekazaną, tym bardziej jestem pod coraz większym wrażeniem złożoności tematu i, i tego, jak dalece istotny jest ten wpływ podstawowy na ile sfer naszego życia ta podstawowa wiedza implikuje. To jest coś, nie, to jest coś nieogarnionego tak na samym początku. Wiecie, bo to było tak, że gdy człowiek nie zdaje sobie z tego sprawy, jak może być, to, to o wielu rzeczach nie myśli. O wiele rzeczy nie bierze w ogóle pod uwagę, bo te rzeczy dla niego nie istnieją. Po czym okazuje się, że istnieją pewne sfery, pewne, pewne miejsca, o których, z które, z czego nie zdawaliśmy sobie, nie, nie zdajemy sobie sprawy. Ale to może, to może kiedy indziej. Dzisiaj chciałem Wam przeczytać o tym zupełnie coś innego, wyszło coś innego. Ale powiem Wam też o trzustce, bo tutaj przeczytałem fragment o drapieżnikach, o różnicy między człowiekiem a zwierzętami z tej planety. Jesteśmy super drapieżnikami, którzy potrafią sobie, którzy powinni sobie przynajmniej znaleźć najlepsze pożywienie dla siebie. Najlepiej jak umiemy je przystosować. I powinniśmy to robić w sposób ciągły, czyli dostawy tego najlepszego pożywienia powinny być w sposób ciągły dla naszego organizmu. Nie żadne jakieś głodówki, nie jakieś przerywniki dietetyczne. Najlepsze z możliwych pożywień i w odpowiedniej, w najlepszej dla nas proporcji dostarczane w sposób ciągły. To jest podstawa, żeby można było myśleć o tym, co dalej. Bez tej bazy, bez tego fundamentu żadna budowla naukowa czy jakakolwiek inna nie ma racji bytu, że się utrzyma. Wszystko się zawali, wszystko się zepsuje. Od relacji międzyludzkich, czyli naszych wzajemnych, przez system polityczny, przez system oświaty, przez wszystkie sfery naszego życia. Jeśli nie będziemy mieć zapewnionego, zapewnionej tej bazy, bazy rozumowej, która jest efektem dobrego odżywienia, nic nie wyjdzie. Jeśli z tego nie zdamy sobie sprawy, jak to jest ważne, nie zastosujemy tej wiedzy, to wszystkie nasze wysiłki będą daremne. Wysiłki w, zna- w znaczeniu, jak naprawić ten świat, w którym żyjemy. Bo nie będziemy wiedzieć. Nie będziemy nawet potrafili dobrze określić sytuacji, w której się znajdujemy. Więc jeżeli ta podstawowa rzecz nie będzie określona, no to jak znajdziemy drogę wyjścia? Jeśli szczur w labiryncie nie wie, że istnieje coś takiego jak wyjście z labiryntu, nie wie, że istnieje coś takiego jak wolność, to będzie myślał, że jego świat jest tym właśnie tym labiryntem. Nie będzie szukał nawet tego wyjścia. Bo urodził się w tym labiryncie, on mieszka tylko, tylko tam i tylko taki świat zna. Natomiast jeśli inny szczur do niego przyjdzie i będzie mógł mu przedstawić, że słuchaj, jesteśmy w labiryncie, jak znajdziemy z niego wyjście, to trafimy na prawdziwą wojnę, wolność i wyjdziemy. I pyta się ten szczur, no to a co mamy zrobić? No pierwsze to tą miskę, którą nam dają z tym żarciem tam w tym naszym labiryncie, musimy troszkę zmodyfikować. Część z tych rzeczy nie wolno nam jeść, bo nas to ogłupia. A część z tych rzeczy, których nam dają za mało, musimy pozyskać od innych szczurów. Jak sobie to uzupełnimy i zbilansujemy według takiego a takiego klucza, to błyskawicznie wyrwiemy się z tej całej matni labiryntowej, w którym, w której przyszło nam żyć. I część z tych szczurów puka się po głowie, co ty opowiadasz. Przecież wszyscy jedzą to samo ziarno, przecież wszyscy jedzą też te wszystkie dodatki, które nam od samego naszego urodzenia ktoś tam, jakaś tajemnicza ręka do, dodaje do tych naszych korytek. I tutaj nic się nie da zmienić, to nie ma najmniejszego znaczenia. Cieszmy się, że możemy dożyć swoich dni tu, gdzie jesteśmy, w tym cudownym labiryncie, bo to jest cały nasz świat. Ale część z tych szczurów pójdzie za głosem wewnętrznego rozsądku i spróbuje, bo co im szkodzi zmodyfikować strawę, którą dostarczana, która dostarczana jest im codziennie do ich paśników, do ich korytek. I te wygrały, bo te zaczną szukać wyjścia. Zaczną szukać przy każdej ścianie każdego słabego punktu tego labiryntu. Zaczną krążyć po meandrach tego labiryntu, aż w końcu znajdą to wyjście, bo z tego labiryntu jest wyjście. Tylko jest nam, znaczy tym szczurom jest specjalnie to wyjście ukrywane. Natomiast nadzorcy przyglądają się, które ze szczurów podejmą ten trud, ten wysiłek. Pierwsze spróbowania tego jedzenia, a potem znalezienia wyjścia z tego labiryntu. Nagrodą jest wyjście z labiryntu. Ci nadzorcy, którzy nadzorują tą operację zwaną odszczurzanie albo edukacja szczura, wiedzą, że te szczury będą godne tego, tego, co ich potem spotka. Doktor również to doskonale wiedział. Wiedział, że nie wszystkie szczury będą chciały spróbować. Mało tego, pokazał pewne zagrożenie, że szczury, które chcą spróbować wyjścia z labiryntu, poznały ten sposób, będą pacyfikowane przez współtowarzyszy. Przez te szczury, które nie chcą zmieniać swojego status quo i będą ciągle umilać, w cudzysłowie, umilać życie wszelkimi kłodami kładzionymi swoim współplemieńcom, którzy Nic im nie zawinili, ale tylko dla zasady i takiej negatywnej solidarności nie pozwolą im się wyrwać. Podobna sytuacja jest wśród biednych i bogatych. Ci, którzy żyją w biedzie i jeśli ktoś próbuje wyrwać się z tej biedy, jest niszczony przez, swo- przez swoich towarzyszy niedoli, przez towarzyszy swojej biedy. Niektóre jednostki wiedzą, że aby wyrwać się z tego zaklętego koła biedy i nieszczęścia, muszą zmienić otoczenie. Zazwyczaj jest to emigracja za lepszym, tak, za tak zwanym chlebem, ale jest to tak naprawdę zmiana środowiska, w którym wyrosły. Środowiska, w którym wyrosły, czyli wyrosły w pewnej totalnej niemocy, totalnego niezrozumienia, gdzie jeden niszczy drugiego. Zmieniając ten klimat i to otoczenie, też te, te osobniki mają szansę zrealizować swoje marzenia, pod warunkiem, że takie zamierzenie i taki zamiar im kiedyś tam w głowie zaświta. Natomiast na paszy naszej i na chlebie codziennym takie, takie zamierzenia raczej rzadko świtają. Zazwyczaj poprzestajemy na łupieniu swoich współtowarzyszy niedoli. Czyli podchodzimy w ten sposób, że żeby być bardziej zacni, bardziej majętni, to musimy złupić swoich współtowarzyszy niedoli. Czyli zabrać im to, co oni posiadają. To w pewnym, w pewnym zakresie jest nawet skuteczne. I tak to widzimy wokół siebie. Chciałem Wam jeszcze powiedzieć, co przyszło mi do głowy, mianowicie odnośnie tej, tej, tej różnicy między nami a zwierzętami trawożernymi. Czyli między drapieżnikiem a zwierzęciem. Znalazłem to u pana doktora w którejś z książek. Prawdopodobnie była to ta sama książka tutaj, gdzie dieta optymalna. Chodziło o trzustkę. Mianowicie zwierzęta trawożerne po wycięciu trzustki żyją, mogą przeżyć. Natomiast człowiek po wycięciu trzustki, jak w większości z nas jest to wiadome, ginie, umiera. Nie ma na to lekarstwa żadnego, nie da się trzustki zastąpić drugą trzustką, nie da się w żaden sposób powstrzymać zbliżającej się śmierci. I podobnie jest u drapieżników. Drapieżnik, taki wilk na przykład, po wycięciu trzustki również ginie. Ale jak wspomniałem na początku, owca nie. Owcy można wyciąć trzustkę bez większej szkody, krowie tak samo. Te zwierzęta bez trzustki żyją, radzą sobie. To świadczy, że jesteśmy drapieżnikami. Tu pana doktora też w książce znalazłem fragment, że u małp jest też troszkę inaczej bo, niż u człowieka, bo małpa żyje bez trzustki. Nie wiem, czy wszystkie gatunki, ale znalazłem, że małpy nie zachowują się jak ludzie. I wniosek pana doktora był taki, że nie pochodzimy od małpy. Tak samo jak wniosek pana doktora był taki, że my nie jesteśmy stąd, dlatego że ta planeta, ta strefa tego naszego względnego komfortu, ten, ten, ten nasz labirynt, w którym przyszło nam obecnie żyć i wegetować, rodzić się i umierać, Nie ma tutaj dla nas odpowiedniego źródła pożywienia, które zapewniłoby w stu procentach pokrycie naszych potrzeb naszego mózgu i naszego organizmu. W stu procentach. Czyli nie ma tutaj dla nas naturalnej strawy, takiej jak jest na przykład dla krowy, dla konia jest ta trawa, dla zwierząt drapieżnych to jest ta padlina, to jest to mięso, które muszą spożywać. Dla człowieka naszego pożywienia tutaj na tej planecie nie ma i nie było. Jesteśmy tutaj intruzami. Doktor to wiedział już w latach osiemdziesiątych i to napisał wyraźnie i, i, i prosto. Trzeba tylko umieć to przeczytać, znaleźć te zdania, zapoznać się z tym, pochylić się cierpliwie nad tym i wyciągnąć z tego wnioski, że skoro nie jesteśmy stąd, to nasz kraj, naszego pochodzenia, nasza planeta jest zupełnie nie tutaj. Jesteśmy tutaj obcy, którzy muszą się dostosować, czyli musimy mieć coś, co jest namiastką naszego naturalnego pożywienia, czyli musimy mieć pożywienie sztucznie przez nas spreparowane. Musimy wybrać z tego, co nas otacza, produkty dla nas najlepsze, te, które nas nie zatrują. Musimy znaleźć odpowiednie proporcje między białkiem, tłuszczem a węglowodanami, które były zbliżone do naszego naturalnego gdzieś tam, daleko na innej planecie pożywienia. I musimy ten zastępczy pokarm uzdatnić, czyli użyć do tego ognia. Ognia albo temperatury, długiej tempe-, długiego gotowania. Albo jeszcze inaczej uszlachetnić, być może przez emulgację czy jakąś jeszcze inną technikę, którą musimy dopiero wymyślić. Musimy wpaść na to, jak z tego, co mamy, czyli z przysłowiowego sznurka i kamieni, jak zbudować yy, poważne urządzenia, czyli jak odżywić się, mając w zasięgu nas, w zasięgu rąk to, co, to czym dysponujemy, aby maksymalnie yy, pomóc swojemu organizmowi. I doktor to wiedział. Stąd ktoś, bardzo często się zdarza, że ktoś pisze w komentarzach, jak to przecież my nie mamy w środku wagi, <clears throat> przepraszam, i powinniśmy ży- żywić się w sposób naturalny. No tak, gdybyśmy byli stąd, to rzeczywiście powinny tutaj być dla nas odpowiednie źródła naszego zasilania, a takich nie ma. Więc wniosek jest jeden. Nie jesteśmy stąd. Albo przybyliśmy tutaj za karę, czyli zrzucono nas tutaj do tego obozu koncentracyjnego za karę. Zresztą ojciec na rozmowach w Nowej Hucie określał to, że żyjemy, przyrównywał to albo do obozu koncentracyjnego, takiego globalnego, dużego, albo przyrównywał to do czyśćca, co również pan doktor nazwał tą, tą, tą strefę tutaj naszego bytowania czyśćcem, czyli strefa, gdzie nasza dusza elektromagnetyczna po mm, przechwyceniu przez coś na zewnątrz wraca z powrotem, aby się uszlachetnić. I za każdym razem coraz bardziej uszlachetniać. Natomiast jeżeli dusza niezdatna jest do uszlachetnienia, jest likwidowana. Co nazywał to doktor, nazwał to piekłem, czyli jest niszczona. Ojciec też wspominał, że nasze dusze, bardzo rzadko to się zdarza, ale zdarza się, że są rozmontowywane.
Jeśli komuś chodzi rzeczywiście o destrukcję, o rozmontowanie swojej własnej duszy, no to nie musi się tym martwić. Wszystko przed nami, wszystko przed nim. Jeśli ktoś chce żyć, chce dążyć do coraz lepszego i bardziej inteligentnego, bardziej mądrego i rozsądnego życia, to ma możliwość też to realizować. Nikt tutaj nikogo na siłę trzymał po prostu nie będzie i nie trzyma. Za mną chciałem Wam pokazać, pochwalić się, bo oczywiście chcę się teraz też przed Wami co pewien czas chwalić moimi pracami sprzed lat albo nowymi. To jest praca, ta tutaj za mną, to jest praca sprzed, gdy miałem wtedy może osiemnaście lat, no więc sprzed dobrych ponad trzydziestu lat. No tak, osiemnaście lat gdzieś miałem wtedy. Jedna z moich pierwszych rysunków, a także znalazła mi ją ostatnio żona. Mówi, zobacz, co ci znalazłam w starej teczce z pracami. Ja mówię, no pięknie. To rzeka Białucha, rysunek z natury. Wtedy jeszcze brałem, jeszcze nawet nie miałem sztalug, tylko brałem ze sobą blok, co tam było pod ręką, ołówki, temperówka. Nawet nie temperówki, bo nie miałem, zawsze miałem jakiś scyzoryk, żeby to zaostrzyć. I tak to wyglądało. Tak były początki. Pod tym moim nagraniem będzie link do bardzo ważnego wystąpienia. Będzie to wystąpienie syna pana doktora Jana Kwaśniewskiego, pana Tomasza Kwaśniewskiego, którego, jak wspominałem wam, nie miałem zaszczytu poznać osobiście. Będzie to jego wystąpienie i będzie on opowiadał o możliwości otwarcia jeszcze w tym roku, jeszcze na jesieni, Arkadii, czyli reaktywacji Arkadii Zdrowia, które były w Cedzynie i nie tylko w Cedzynie, przy których pomagał również syn pana doktora. Więc te Arkadie mogą z powrotem zaistnieć. Wszystko zależy, czy będą, czy będą chętni, czy niektórzy z tych szczurów będą chcieli zrozumieć, że trzeba zmienić strawę, aby troszkę uzyskać więcej tej swobody, wolności, innego patrzenia i aby, aby odżyć po prostu. No bo może się okazać, że nie będzie chętnych, że ludzie nie chcą być zdrowi, nie chcą pozbyć się cukrzycy, nie chcą pozbyć się choroby Birgera, że lubią to i jest im to, jest to, jest to część ich życia i nie pozwolą sobie tych swoich chorób odebrać. No więc taka też możliwość istnieje. Natomiast kontakt na pewno każdy chętny będzie, będzie mógł z tego skorzystać, kto będzie chciał, więc kto będzie, kto będzie, komu będzie zależeć, znajdzie kontakt do pana Tomasza, znajdzie kontakt do pana prezesa Bogdana Tkocza, w razie czego i, i tyle. I aż tyle. I aż tyle.
Ja chciałem Wam również podziękować wszystkim osobom, które, które zakupują od czasu do czasu moją płytę, wydaną przeze mnie osobiście, beznakładowo, bo ona jest po prostu dodrukowywana, jest do, wypalana jest przy każdym następnym zamówieniu. Ona jest u mnie na stronie internetowej tej z bucikami jako dodatkowy produkt. A w tej chwili pracuję nad czymś, żeby, żeby nie zastała mnie taka sytuacja jak ostatnio przy, przy licytacji jednego z moich obrazów, gdzie to już Wam wspominałem wcześniej. Więc mam nadzieję, że firma, której zleciłem zrobienie takiej, takiej, takiego oprogramowania do mojej strony, gdzie będzie można robić taką aukcję już u siebie na własnej stronie, czyli na YouTubie będę pokazywał, co, co będzie można licytować, a zabawa będzie trwała już pod nadzorem profesjonalnego oprogramowania na mojej własnej stronie internetowej, na mojej własnej witrynie. Także serdecznie zapraszam. Zapraszam również do... Aha, i będzie też, będzie też zrobiona taka opcja przy tej mojej płycie, gdzie każdy będzie mógł sobie odsłuchać fragmentów tych moich utworów, żeby nie kupować w ciemno, bo nie każdemu podoba się się utwory akurat w moim wykonaniu, więc po co ma wydawać jakiekolwiek tam dwadzieścia złotych czy dwadzieścia trzy złote na płytę. No bo ja to też rozumiem. Mnie też nie wszystko się zawsze podoba i też wolałbym mieć próbkę czegoś, zobaczyć, z czym to się, z czym to się słucha, jak to się je, nie? To chciałem Wam powiedzieć. Także mm, pamiętajcie, jest szansa na lepsze, zdrowsze życie. Będą to Arkadie i ja trzymam obydwa kciuki za powodzenie reanimacji Arkadii Zdrowia przez syna pana doktora Tomasza Kwaśniewskiego, przez pana doktora, czyli przez pana Tomasza Kwaśniewskiego. Dziękuję Wam za, za uwagę i pozdrawiam Was bardzo serdecznie.